Asfaltowo. Chlapa straszna w lesie, nie, nie ma co wjeżdżać. Tak wygląda rower i ciuchy po dojeździe. Także dzisiaj jedziemy asfaltem trochę po płaskim.
Resuming ride.
Jak tam, Chris, żyjesz? Pozrastały się żebra?
Żebra się tak, ale kondycja się nie zrobi. Jestem pierwszy raz na rowerze. Od, odkąd? O!
No ja...
Ostatni raz na rowerze ty mnie odprowadziłeś do chaty i teraz znowu z tobą jadę.
Aha, no to... No to miesiąc czasu minęło, nie?
Jak miesiąc? To było w grudniu.
Więcej, więcej, no.
Listopad.
Dwa, dwa, dwa miechy, no jak nic.
Trzy, no bo patrz, to był połowa grudnia, początek, grudzień. Bo ja miałem dwa tygodnie żebra, a potem COVID.
Aha, a bo ty jeszcze kowida złapałeś.
Tak.
Kurde. Trzeba było nie robić testu, byś nie miał. <laughs>
No, ale wiesz co, ja nie chciałem pracowników to zarażać, wiesz o co chodzi.
Ale to wcześniej czy później wszyscy to przejdziemy, bo to jest koronawirus, który występuje też sezonowo.
Wiem, ale spytaj się, nie wiem, na przykład Daniel, tak?
No Daniel tam mówił, że gorzej przechodził, no.
Później długo dochodzi. No, a ja powiem ci, że przez półtora miesiąca to ja byłem wypruty z sił.
A mnie na szczęście odpukać nic nie bierze od, od początku pandemii, zero maski.
Ale wiesz, a wiesz co mnie wróciło? Ja już byłem zakażony i poszedłem morsować.
Ale czy ja wiem, czy to jakiś ma wpływ?
Dlaczego? Bo wiesz, organizm...
Cięż, ciężko trafić tak naprawdę.
Nie, organizm walczył, a przez morsowanie, wiesz, jeszcze mu dojebałem, nie? Co innego jak zdrowy robisz, nie?
No myśmy wczoraj się wy, wy, wypluskali koło dziewiętnastej.
Ja byłem tydzień temu, wiesz?